Prawie 14 lat od kiedy zaczęliśmy wspólnie trenować w liceum. Kiedy więc spotyka się trzech 30-letnich kumpli, wiadomo, że musiał być to trening klatki. Jak nam idzie, ile wyciskamy, czy zostało coś jeszcze z dawnej mocy, czy już bliżej nam do 30-letnich tatuśków.
Ile razy? 4.
Tak w ogóle to chłopaki zdobywali medale w zawodach męskiej sylwetki, a zawodnik w czerwonym, którego właśnie widzicie, również w wyciskaniu leżąc. Na koniec filmu pokażę wam zdjęcie z debiutów w Gdańsku w 2016 roku. Przez te 10 lat się zmieniliśmy. Tymczasem zobaczcie, z jaką łatwością idzie to 130 kg. Zwróćcie uwagę, że trajektoria sztangi to nigdy nie jest pionowa linia. Zanim sztanga ruszy, kluczowy jest oddech i stabilizacja. Każdy, kto chce wyciskać dużo, musi wiedzieć, że siła zaczyna się już w nogach. A więc wbijanie nóg, czyli leg drive, mocna stabilizacja oddechem, czyli bracing, pozwolą wam wyciskać więcej. Mimo że od pół roku po urazie mięśnia piersiowego raczej unikam dużych dla mnie ciężarów, no to widzicie, tempo wyciskania tych 110 kg było całkiem fajne. Warto zapamiętać, że więcej korzyści dla budowania siły i masy mięśniowej będziemy czerpać z eksplozywnego wyciskania ciężaru, a nie zbyt powolnego opuszczania go w dół. Oczywiście ciężar chcemy kontrolować, ale zbyt powolne opuszczanie zabierze nam za dużo energii i mocy. I wiadomo, że kiedy spotykacie się z kumplami po dłuższej przerwie na trening klaty, to bicie rekordów i życiówek będzie pokusą. Pamiętajcie jednak, że dla większości osób nie warto bić rekordu na jedno powtórzenie, o ile nie są to zawody. Zawsze polecam testować maksy na dwa powtórzenia, ale kiedy już to robicie, to i tak zadbajcie o dobrego spotera. No i jak widzieliście, zawodnik w białym poradził sobie ze 140 kg, ale 150 okazało się za dużo. No to teraz zobaczymy, jak robią to zawodowcy.
Ale masło, dawaj. Masło.
<laughs> Moje.
Mocno. Na mnie, na mnie, na mnie.
Piękne trzy powtórzenia, a jak dla mnie tam nawet był zapas. Tradycji stało się zadość, pewne rzeczy się nie zmieniają, a trening z chłopakami daje jeszcze więcej fanu niż 15 lat temu. Na koniec, zgodnie z obietnicą, debiuty 2016. Jesteśmy podobni?